Witajcie w kolejnym odcinku ze Star Wars Galaxy of Heroes. Z tej strony Ślepy, znany też jako wam Wojciech. I spotykamy się z racji tego, że pojawił się kolejny raz event na Finalizera. Wybaczcie, może będę Finalizer mówił troszkę łatwiej. Którego tutaj widzicie. Event się pojawia dwa razy w miesiącu, tak przynajmniej jest w chwili obecnej. I zanim do niego przejdziemy, pewnie są też paczki, jakby ktoś potrzebował, a po co one są, to zaraz wam też pokażę. Paczki są, no tutaj nie ma akurat, chociaż przy finalizerze się pojawia też ta paczka potrzebnych statków i postaci do tego eventu, więc jak ktoś by chciał skorzystać, to jest za 1500 kryształków i tam wypada jak duża ilość. 3 randomowe, po 8 shardów i 3 shardy. I co tu dalej? I po 8 blueprintów randomowo i 3 blueprinty pozostałych. No, takimi wielkimi literami, ale na końcu, że nie zawiera ta paczka finalizera. Okej, <laughs> ciekawe. I druga za 1250, która daje 10 blueprintów, ten blueprints dla tego statku, no i troszkę waluty statkowej. Ale jest troszkę mniej wartościowa niż odświeżanie bonusu, ale do tego przejdziemy za chwilę. W każdym razie mamy tutaj 4 tiery i bonusowe. No i będzie to wyglądało tak samo jak i u Holdo. Potrzebujemy konkretne statki do odblokowania. No i do bonusu potrzebujemy własnego Huxa. No i własnego statku Finalizera. No i po kolei do bonusu sobie przejdziemy, ale trzeba najpierw przebić się przez te pierwsze 4 tiery. I pierwszym potrzebujemy co najmniej czterogwiazdkowego, obojętnie jakiego kapitala. Potrzebujemy statków First Order TIE Fightera, Hound's Tooth, Kylo Ren's Command Shuttle, Slave One, TIE Silencer, TIE Advanced i Xanadu Blood. No i dostajemy tutaj do tego eventu Finalizera na 7 gwiazdek i General Huxa na 7. I tutaj mamy podpowiedź też o pierwszym ze skillów Finalizera, Lay Waste, który zadaje obrażenia na wskazanego przeciwnika i jeżeli target posiada Hunted, zadaje drugi raz obrażenie. I dodatkowo, jeżeli dodatkowo ta umiejętność daje wskazanemu sprzymierzeńcowi Critical Damage Up i zabiera go do asysty.
Jeżeli jest on First Orderem. No cóż, statek od First Orderów tak wygląda, całkiem spoko. I trudno, żeby było inaczej. I tutaj właśnie o tym Lay Waste, który jest zmaksowany. I dodatkowo tu widzimy informację, że 30% mniej obrażeń zadaje ten sprzymierzeniec, którego zabieramy. No i Huxa dostajemy na gearze 11 z jedną zetą, bez modów co prawda. A sam statek na 85 levelu i zmaksowane wszystkie umiejętności. No cóż, musimy tutaj zabrać sobie najlepiej First Orderów. I tak. Chociaż może... No dobra, niech zostaną na razie First Orderzy. Hound's Tooth się przyda kiedy indziej. No i statek Boby, Vader i statek Cada Bane'a. No i pokażę wam, jakie ja używam. Zrobiłem specjalnie do Gearu 11, żeby móc tutaj w miarę spokojnie te statki, że tak powiem, robić. No i zbierać powoli do eventu z Kylo Renem, no ale do tego jeszcze mam bardzo daleko. Jak widzicie, zmaksowany statek Kylo Rena Gear 11, mody tam zwykłe, Gear 12 na First Orderze, TIE Fighterze. Nie zmaksowałem mu Reinforce'a. Myślę, że raczej będzie w pierwszej linii, ale to się zobaczy. Kylo Ren Command Shuttle, Gear 11, a Gear 12 i Zeta na Kylo Renie. Zmaksowane wszystkie skille. Hound's Tootha pewnie kojarzycie z moich Grand Aren, chociażby Relic 5, Zety, mody, podpowiem od razu, że mam sześciokropkowe, te 6E konkretnie, Boba Fett Gear 12, zwykłe mody bez Z, ale zmaksowane wszystkie skille. TIE Advanced Vader Gear 12 bez Z, ale to statek wszystkie skille. No i ostatni Cad Bane Gear 12, statek zmaksowany, ale mody zwyczajne. No to co, polećmy, zobaczmy, jak ten event wygląda i przyda się powoli Finalizera zbierać. Okej, walczymy chyba przeciwko Tarkinowi. I w tym line-upie chyba najlepiej będzie jednak Vadera, on zadaje najwięcej obrażeń. No i użyjmy sobie tego Lay Waste. O, nie ma auto jakby coś, musimy sami atakować. No i może z pilotem, bo mam Gear 12. O, dobra, sam <laughs> Hux tutaj dał radę. Nie był potrzebny. Dobra, teraz może Imperatora statek. O, zestunowany, chociaż tyle. Dobra, i teraz go dobiję spokojnie.
I dwa strzały od TIE Fightera. I pierwsze blueprinty 10 zdobyte. Teraz tier drugi. No i tutaj mamy w wymaganiach minimum 5 gwiazdek tych statków. No i mamy kolejny skill, czyli Quill chyba powinienem powiedzieć, który zadaje obrażenia na wskazanego przeciwnika i narzuca offense down i target lock na nim na 3 tury. No 3 tury na target locku to całkiem sporo. I jeżeli ten przeciwnik jest resistancem or hunted, tego efektu nie da się zrezystować, więc nawet tenacity up nic tu nie da. No, hunted, czyli ten chyba negatywny status, o którym później pewnie będzie więcej informacji. No i co? Trzeba uważać na przeciwników, którzy atakują poza turą. No dobra, czyli co, rezystansi teraz będą? Zobaczymy. Spróbujmy zacząć znowu w line-upie z First Orderami. I znowu 11 gear na haksie. O nie, Ackbar tym razem. Ok. Dobra, spróbujmy Hana Solo obić, bo on nie wygląda na najmocniejszego. No i o tym Quill. Spróbujmy. No, 27 tysięcy, ładny strzał. Trzeba będzie się przebić przez Boska. Może dajmy turn meter tutaj pilotowi. No, dwa razy strzelił i Kylo dobije? Nie dał rady. No, pilot trochę obrażeń dostał, ale full HP mało. Teraz widać Health Steal też działa ładnie. 42 klocki. A, nie potrzebuję nikogo tu w sumie wzywać. Pobiję sobie First Orderami dalej. I zostaje tylko Bisten, ale zaraz coś pewnie przyleci. Chociaż dwa strzały, ale zabrakło. Okej. Tier drugi zrobiony. I kolejne 10 blueprintów. Ten blueprints. I trzeci tier. 6 gwiazdek tutaj już potrzebujemy na wszystkich. I mamy Ravage, który zadaje obrażenia fizyczne na wszystkich przeciwników. Ten atak zadaje więcej obrażeń za każdego przeciwnika, który ma Hunted. Ten negatywny skill. I kiedy jest zmaksowany, ten atak zadaje 100% więcej obrażeń za każdego, który ma Hunted. Ciekawe. Dobra, no to co, lecimy tym samym line-upem, chociaż widzę, że First Orderzy już troszkę słabsi byli w poprzednim tierze. Zobaczymy, jak będzie tu. I znowu chyba Tarkina statek albo Chimera. Od kogo by tu zacząć? A, może od Boska. Niewiele mu zabrałem obrażeń. No dobra, spróbujemy ten Ravage.
12, 10 tysięcy. No całkiem nieźle. Dobra, i Kylo. Kylo prawie zdjął Boska. No teraz tak, Chimera z drugiej strony. Dajmy. O, ciekawe, zresetował się cooldown na Command Shuttle. Więc coś tu jeszcze daje ten kapital. Dobra, zabierzmy sobie tamta. Nie wiem, czy potrzebnie sam faka bije, ale skoro już jest tak daleko, to. A mogą zabrać turn meter z tego. No, nieważne. Ability block na Vaderze. Spróbujmy tak. No, myślałem, że już spadnie Vader. Teraz dopiero. No, Kylo ładnie bije. Pomimo tego, że mam tylko Gear 11 na nim. Nie ma target locka, więc podstawowy skill. Ła, 100 tysięcy Kylo sieknął. Ładny strzał. Nawet Bosk taki mocny by spadł z tego. Tym razem 20. Blueprints i tier czwarty. Tutaj już potrzebujemy siedmiogwiazdkowych tych statków wszystkich. I kolejny skill Extinguish Hope, który nakłada Hunted, o którym była wcześniej mowa, na wskazanego przeciwnika i zadaje obrażenia na nim. I co? Przeciwnicy, kiedy mają Hunted, tracą turn meter. Hunted. I co to jest? Bardzo <laughs> mocny debuff, ok, który redukuje damage spoza turem. No, czyli dość mocno, czyli jak trafimy takiego Millennium Falcona, no to jest ciężko Ackbarowi. I Prevented Enemies from getting turn meter. No i nie daje możliwości uzyskiwania turn meteru, kiedy zmaksowane. First Order Allies, znaczy nasi sprzymierzeńcy, dostają Defense Penetration i Offense Up. No, jest tego dużo. Dobra, spróbujmy jeszcze raz z line-upem First Orderów. I zobaczymy, co tutaj się będzie działo. No, cztery statki, jeszcze Grievousa Capital z drugiej strony. Dobra, tutaj wiem, że trzeba hienę bić. I właśnie tutaj o ten Extinguish Hope. O, mam nadzieję, że dobrze teraz powiedziałem. I Hunted 75% mniej damage'a, mając ten <laughs> wow, mając ten negatywny status. No to rzućmy na hienę.
No i jest, nie może być zdispelowane, bo jest kłódka. No, 17 klocków szału nie zrobiłem. Ale teraz mamy target lock, więc trochę mocniej można zbić. No i dostają teraz obrażenia potrzebnymi bardzo jest Hound's Tooth. I uda się hienę? Udało się. To teraz Soldiera. Dobra, no tu będzie potrzebny Hound's Tooth, żeby się otantował. Spróbujmy Soldiera dobić. Ło, ale hit, 140 tysięcy. Ładnie. Sobie niech zabierze Turmeter. Sunfuck, ok. No to on będzie tutaj tantować. Będzie można spokojnie go w niego bić. Okej, to użyjmy to. Może ten Ravage. Boom, nie ma Sunfucka. Ładnie Kylo bije, a to tylko Gear 11. Jak będzie Relic 7, to będzie dopiero ciekawie. Dobra, dajmy Turmeter, a niech będzie Kylo. I 130 klocków. O, jeszcze któregoś muszę tutaj Vultura. W sumie nie wiem którego. A, zostańmy w tym line-upie. Chyba tego? Tak, tego wystarczyło. No to co? Tym razem 40 blueprints. No i tutaj musimy mieć już finalizera swojego, dlatego warto haksa zrobić w miarę wysoko. Ale najpierw trzeba aktywować tutaj. 80 blueprints jest. Ale zaleciało basem. <laughs> Dobra. Och, 30 tysięcy Galactic Power, sporo. Dobra, musimy go podnieść na 85 level, no bo do tego bonusu już będzie potrzebny mi mój statek. Nie ma tam chyba borrowed, zerknę tylko. <clears throat> Tak, nie ma tutaj jeszcze borrowed, więc taki jaki będzie nasz Finalizer, taki będziemy używać w tym bonusie. Dlatego haksa swojego dobrze jest jednak w miarę tam zrobić. Dobra, no, dajmy jak najwyżej skill jak się da, bo nie będę mógł full, bo nie mam 7 gwiazdek. Tak jak tu widać.
Dobra, kolejny skill. Teraz ten Lay Waste. O, leci Galactic Power, już 5 milionów 100 przekroczyłem. No za to przynajmniej tutaj, przez to, że mam Gear 11, to ten special, czy jakby to nazwać, unique crew chyba skill mogę 11, jak widzicie mam sześciogwiazdkowy, ale w zupełności on wystarczy. I mody jakieś tam wrzucone, Zeta. Ważne, żeby statek był na te 4 gwiazdki, Hux już nie musi być do tego bonusu, tak samo jest z eventem Holdo. I już jak widać battle jest dostępne. I co tutaj mamy? Jakaś podpowiedź. First Order Allies, czyli sprzymierzeni. Tak, jeżeli pokonają przeciwnika, który ma Hunted, dostają stack critical damage bonusowy. I używać TIE Silencera, żeby jak najwięcej tych stacków mieć. No, widzieliśmy, jak on bije, więc zdecydowanie warto. No i bonus rewards jest 10 blueprintów dalej. I tutaj już tak samo ciekawie się ułożyło. Ale w każdym razie, no na pewno Hound's Tootha. Nie będzie pilot. I reinforcements. Raczej Kylo, bo jest First Orderem. No i Vader, bo potrafi walnąć, a tanka już mam. Więc raczej tak, no przez to tylko, że mam 4 gwiazdki, nie mogę używać tych dodatkowych slotów. Muszę mieć więcej, więcej gwiazdek. Więc tylko dwa reinforcy, a będzie to trudniej. O, już widzę, że Kenobi. Dobra, spróbujmy pobić trochę Anakina, póki się da. Słabo. Dobra, to Hunted. Jest, udało się Hunted narzucić, dobrze. No i teraz cóż, w BTL-a trzeba bić. Defense down przynajmniej ma przez Breacha. Raczej podstawowy skill. 30 klocków. No, trzymaj się, Hound's Tooth. <laughs> Dobra, Reinforcements chyba Kylo sobie użyję, żeby tutaj dać turn meter. Chociaż nie mogę teraz dać, bo miał Daze'a. No trudno, za szybko kliknięte. Ale walczymy dalej. Ła, to jest, udało się. A Kylo, jak widzimy, przez to, że ma Hunted, nie dostał bonusowego turn metera, bo tak to już by w nas strzelił, co było no, kluczowe. Może tak. O, chyba przez przypadek kliknąłem w Kylo zamiast w pilota. A, zdarza się. Na statkach. Więc walnijmy we wszystkich.
Okej. No muszę w sierżanta bić oczywiście, teraz już nie. Okej, jest target lock. Leci special. Command Shuttle się stopił. No nic, bijmy w Kylo, bo można. Vader na pewno tutaj pomoże. A, dobra. Nie ma Anakina, nie ma sprawy. <laughs> O, chociaż powinienem bić raczej tu niż w klona. Bo Faiz jeszcze potrafi uderzyć. Leci Ahsoka. No to zmieniamy target na Ahsokę. 60 klocków prawie się stopiła. Teraz już tak. Można wrócić do Fivesa. Nałożymy kolejny Hunted. Dobra, no i prosto w Fivesa tylko. Uuu, ładny. No bo jest stack. Afterburner. 50 advantage. Okej. Dzięki temu tak mocno. Tutaj zdispelujmy. Co jest? Okej. Days'ów ma bardzo dużo nałożonych. Więc dobijmy może tego sierżanta, chociaż wiadomo, nie ma protection, nie ma taunta. Ale tu jest target lock, można uderzyć mocno. Ach, podleczył ich jeszcze Kenobi, długa walka. Kolejny Hunted. O nie, nie ma. Nie ten skill. <laughs> No nic, dokończmy. No muszę bić tutaj, no to biję. Przecież mogę dispel użyć. No trudno. Dobiję Kylo? Nie, nie było krytyka. No nie, nie mam nikogo. Poukrywali się. Jest target lock. 38 klocków. Dobra. Strzelmy. Hunted. First Order teraz strzał jakiś dobry. Przydałby się tam, gdzie jest plo. O, jest. 80 klocków siadło. Dobra, kończmy sierżanta. No, jeszcze jeden strzał. Uff, ale zeszło to długo. Nie powiem.
Ale 10 blueprintów jest dostępnych. No i jak widzicie, można refreshować za 999, nie wiem ile razy. Ale w każdym razie nie mam pośpiechu. <clears throat> Dwa razy w miesiącu, więc wychodzi tak 3 miesiące na zrobienie na 5 gwiazdek, bo na 5 gwiazdek jest potrzebny statek do Kylo Rena. Tutaj jak widzimy w tej zakładce Finalizer jest potrzebny na 5 gwiazdek. No dlatego warto go sobie zbierać. Jak widzicie, Hux nie jest potrzebny na 7 gwiazdek, ale przynajmniej jakiś gear mu potrzebny, bo ten bonus nie poszedł jakoś specjalnie łatwo, pomimo tego, że wszyscy przynajmniej z First Orderze na gearze 11 byli. No i co? Odkryty kolejny kapitan. Mam odkryte wszystkie? Nie, nie mam maila. No nieważne, na razie nie jest mi za bardzo potrzebny, ale te dwa statki jak najbardziej będą. No nic, mam nadzieję, że wam ten filmik pomógł w tym, jak sobie poradzić z Finalizerem. No i tak jak mówiłem, dwa razy w miesiącu się pojawia, przynajmniej na razie, nie wiem jak to będzie w przyszłości, ale pewnie też. I Finalizer, i Raddus dwa razy w miesiącu. No i co? Potrzebni są do legend, przede wszystkim po to wszyscy robimy te kapitale, a potem zobaczymy, co dalej będzie. Plany są na to, żeby rozwinąć Galactic, no, znaczy, no, jejku, zapomniałem się nazwa, Grand Arena, tak, że będzie więcej statków, więcej kapitali potrzebnych, ale to zobaczymy w przyszłości. Nic, trzymajcie się i do zobaczenia.